Pokój i dobro, kochani, witam Was już w trzecim dniu nowenny do świętej Klary z Asyżu. Pochylamy się nad kolejnym wersetem jej błogosławieństwa. Niech Wam ukaże oblicze swoje i zmiłuje się nad Wami. Niech zwróci ku Wam swoje spojrzenie i niech obdarzy Was spokojem. To są życzenia czy modlitwa świętej Klary skierowana do swoich sióstr. Oblicze ukazuje stan duszy człowieka. Często też Pismo Święte posługuje się tym motywem, obrazem właśnie oblicza Boga, wyrażając Jego życzliwość, przychylność ku człowiekowi. Stąd też w tych słowach błogosławieństwa Aaronowego jest mowa o jaśniejącym obliczu, rozpromienionym obliczu, które no, ukazuje nam Pana Boga, który patrzy na nas z wielką życzliwością, z uwagą, z miłością. Takiego Boga objawia nam Pismo Święte, takiego Boga w swoim życiu też poznała święta Klara, więc dzisiaj też prośmy, aby nam się właśnie taki objawiał, abyśmy mogli Go poznać jako pełnego miłości i życzliwości dla nas, bo On taki właśnie jest.